Jeżeli porwanie, to w innym celu niż okup, a jeżeli nie porwanie, no to niestety musimy sobie powiedzieć, że doszło do tragedii w postaci zabójstwa. Na jakim tle to trudno dywagować. Nie wierzę w te teorie, które czasami były snute, że dziewczyna wyjechała, gdzieś się ukrywa. Nie, to rzeczy, które na pewno nie miały miejsca.
To pytanie kluczowe, które się nasuwa w takim momencie, skoro była widziana jeszcze na monitoringu o godzinie 4:12 i działo się to wszystko jednak w mieście, nie gdzieś na jakimś odludziu, no i jeśli miałoby dojść do jakiejś kłótni i w wyniku tej kłótni zabójstwa, no to chyba byśmy się jednak spodziewali, że służbom uda się odnaleźć nawet po jakimś czasie jednak ciało. Gdy ta sprawa stała się głośna, czy pańską pierwszą myślą było to, że ta młoda dziewczyna została porwana dla okupu?
Tak, ja od blisko 30 lat zajmuję się problematyką porwań dla okupu i to była moja pierwsza myśl. No oczywiście później czekałem na to, co nastąpi, więc nie nastąpiło żądanie okupu, nie nastąpił żaden kontakt z rodziną, nie było żadnych symptomów ku temu, a zatem no, ta wersja dzisiaj jest wersją moim zdaniem no, nie mającą żadnego pokrycia w tym, co się wydarzyło. A zatem jeżeli porwanie, to w innym celu niż okup, a jeżeli nie porwanie, no to niestety musimy sobie powiedzieć, że doszło do tragedii w postaci zabójstwa. Na jakim tle to trudno dywagować. Dlaczego mówię zabójstwa? Dlatego, że no, niestety upływ czasu, brak jakichkolwiek symptomów, że gdzieś nastąpił naturalny zgon, bo była jakaś choroba albo coś takiego, no powoduje, że jestem przeświadczony niestety w tej negatywnej wersji tego zdarzenia. No i dzisiaj tylko pozostaje nam nadzieja w postaci, no, że pojawią się jakieś materiały dowodowe, a widzimy, że cały czas trwa analiza tej sprawy, nawet po latach, które no, dadzą jakieś światło na to, co się wydarzyło. Nie wierzę w te teorie, które czasami były snute, że dziewczyna wyjechała, gdzieś się ukrywa. Nie, to rzeczy, które na pewno nie miały miejsca. Natomiast no niestety jestem skłonny dzisiaj twierdzić, że doszło do zbrodni zabójstwa.
Iwona Wieczorek na pewno była na mieście, imprezowała. Tak jak wspomniałem, o godzinie 4:12 rano została jeszcze zarejestrowana przez kamery monitoringu na ulicy Jantarowej. To jest coś, co nie mieści się w głowie i co jest trudne dla nas do zrozumienia. To znaczy, jak tak można Zginąć bez śladu nagle.
Panie redaktorze, dla mnie trudne do pomyślenia jest to, że mijają lata i w przestrzeni medialnej pojawiają się komunikaty ze strony czy to prokuratury, czy też policji, wskazujące, że oto coś nowego zostało ustalone i jest prośba do potencjalnych słuchaczy, czytelników, widzów, żeby pomogli organom ścigania. Ale to pokazuje, że w pierwszym okresie tego śledztwa ono było albo niedoskonałe, albo przyjęto wersję, a wiemy, że taka wersja była przyjęta, ucieczki dziewczyny z domu. I to mogło rzutować właśnie na takim, bym powiedział, lekkomyślnym podejściu do tej sprawy. Ja przypomnę, że w sprawie śmierci, zaginięcia Krzysztofa Olewnika, gdzie już wiemy, że został bestialsko zamordowany, wersja, która została przyjęta jako pierwotna, to wersja samouprowadzenia. Ona przez wiele lat niestety była wersją dominującą, no, co wypaczyło to śledztwo.
Obawia się pan, że sprawa Iwony Wieczorek to jest kolejna taka, w której gdybyśmy patrzyli na to, co się działo w pierwszych godzinach po tym zaginięciu, od momentu zgłoszenia zaginięcia, że tutaj służby, policja mogła popełniać no, błędy, które później stały się tym bardziej widoczne, gdy ta sprawa stała się tak głośna i medialna?
Tak, ale proszę zwrócić uwagę, jest pewne optymistyczne tutaj jak gdyby spojrzenie, a mianowicie zarówno ta sprawa związana z Krzysztofem Olewnikiem, jak i sprawa Iwony Wieczorek spowodowało no, szereg zmian w zakresie poszukiwań osób zaginionych, bardzo pozytywnych zmian. W związku z powyższym no, przez ten tragizm tej sytuacji i ich nagłośnienie, medialny jak gdyby rozgłos, no, nastąpiły pewne zmiany proceduralne, zmiany w podejściu do zgłoszenia przez rodzinę zaginięcia kogoś i no, pewnej kolorystyki, celowo mówię kolorystyki, bo są tego rodzaju jak gdyby alarmy, jak należy postępować, w której godzinie, co należy zrobić, a nie zdać się wyłącznie na dyżurnego, który akurat w danym momencie może mieć większe poczucie obowiązkowości bądź mniejsze.
Powstał serial, w którym zresztą też miał pan okazję wystąpić, opowiadający o tej sprawie. Pojawiają się tam różne teorie oczywiście, ale także za tym, że za tym ewentualnym zabójstwem mógł stać jej były chłopak, być może członek paczki, osoba, z którą się widziała wtedy wieczorem, ale to pytanie kluczowe, które się nasuwa w takim momencie, skoro była widziana jeszcze na monitoringu o godzinie 4:12 i działo się to wszystko jednak w mieście, nie gdzieś na jakimś odludziu, no i jeśli miałoby dojść do jakiejś kłótni i w wyniku tej kłótni no to chyba byśmy się jednak spodziewali, że służbom uda się odnaleźć nawet po jakimś czasie jednak ciało.
Oczywiście, ale to pokazuje też ten element no, podejścia na początku do tej sprawy. No wiadomo, że Niektóre monitoringi no, mają swoją jak gdyby żywotność, bo ta taśma się nakłada. Niektóre to na tydzień, 2 tygodnie, 30 dni. A zatem gdyby ta intensywność i przyjęcie wersji potencjalnego porwania bądź daleko dalej idącej zabójstwa, można byłoby może prześledzić poprzez system kolejnych no, zgrania monitoringów tych osób, które my dzisiaj poszukujemy i prosimy, czy mogliby no, pomóc w rozpoznaniu człowieka z ręcznikiem, czy mogliby pomóc w rozpoznaniu człowieka, który jechał takim samochodem. No, minęło tyle lat, że to jest takie troszeczkę wołanie na puszczy, a no niestety może trzeba było w tym początkowym okresie skorzystać z dobrodziejstwa techniki, z dobrodziejstwa współczesnych metod monitorowania.
Wspomniał Pan o tym, że Pan jednak przyjmuje wersję tą najgorszą, czyli że doszło do zabójstwa.
Tak, no bo alternatywną wersją dla osoby, która nie komunikuje się z rodziną, zniknęła, jest wersja ucieczki. No to tam nie było motywu ucieczki tej dziewczyny z domu i braku kontaktów z kimkolwiek z tej rodziny. A w związku z powyższym zakładam, że albo jest to zabójstwo, a nawet jeżeli motywem porwania było coś innego, mówię tu o motywach związanych z seks biznesem, pornobiznesem, to upływ czasu no niestety nie napawa optymizmem.
Wie Pan, co jest z punktu widzenia widza czy obserwatora takiej sytuacji najtrudniejsze do przyjęcia, że jesteśmy w stanie stworzyć ileś teorii, w niektóre uwierzyć mniej lub bardziej, gdy dziennikarze od lat opisują tę sprawę, twórcy filmowi ją pokazują. Natomiast tak właściwie, gdy myślimy o tych wszystkich teoriach, chociażby w tym serialu przedstawionych, to jakby żadna nie wydaje się tak do końca logiczna. Właściwie wymyka się trochę wyobraźni stworzenie jakiegoś najbardziej logicznego ciągu zdarzeń w sytuacji, gdy, tak jak wspomniałem, urywa się ślad o godzinie 4:12, robi się już jasno, czy jest już jasno, no i nie znajduje się to ciało. To znaczy, to jest, wydaje się, jakaś sytuacja w przypadku sprawy Iwony Wieczorek jakaś kompletnie właśnie wymykająca się wyobraźni.
To prawda, no niestety, prawie jak z jakiegoś filmu, który ma charakter fantastyczny. No.
To jeszcze chciałem, panie mecenasie, zapytać na koniec o punkt widzenia i sposób podejścia do takich spraw rodzin. Tutaj bardzo często przywoływana jest mama Iwony Wieczorek, która wykonuje ogromną pracę od lat, żeby o tej sprawie było głośno. Walczy cały czas o prawdę, mówi, często podkreśla, że to jest dla niej kluczowe, żeby się dowiedzieć. Nawet jeśli niestety miała być to najgorsza wiadomość. Czy z punktu widzenia osób, których dotyka taka tragedia, to znaczy zaginięcie o nieznanych motywach, czy pańskim zdaniem informowanie mediów, wychodzenie do mediów, nagłaśnianie tej sprawy to jest zawsze dobra decyzja?
W pewnym momencie to jest czasami jedyna decyzja. No, oczywiście są sytuacje, w których, no, w szczególności kiedy jest porwanie dla okupu, no nie będzie dobrym rozwiązaniem poinformowanie mediów, kiedy na przykład no, mamy ślady, kto to zrobił, mamy możliwość zatrzymania tych osób, a w szczególności uwolnienia ofiary, no to wręcz uważam, że powinien być zakaz informowania mediów. Natomiast w momencie, kiedy już no, wymyka nam się ten materiał dowodowy albo go wręcz nie mamy, no to czasami jest jedyna deska ratunku i proszę zwrócić uwagę, no, niejednokrotnie właśnie presja opinii publicznej poprzez media no, powodowały, że te organa ścigania no, dwójnasób, trójnasób starały się, żeby jednak coś zrobić, zmienić optykę i było to z korzyścią. Czasami już dana osoba nie żyła, ale chociaż zatrzymywano sprawców, czy też no, ustalano, co się tak de facto wydarzyło.